Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj chciałem sobie coś przetestować. Wiecie, że w Dubaju jest bardzo gorąco. Temperatury chodzą nawet do prawie 50 stopni w lato, a teraz właśnie jest lato. Dzisiaj mamy 40 stopni, więc pomyślałem sobie, może sprawdzę, do ilu stopni nagrzeje się samochód, bo kiedyś robiłem test ze smażeniem jajka, to była jedna rzecz. Później robiłem test z pieczeniem ciastek w samochodzie, to była druga rzecz. Ale wtedy miałem termometr, który miał maksymalnie chyba tam 50 parę stopni na skali, więc do końca nie wiedziałem, ile w tym samochodzie było stopni. I to jest ciekawe, dlatego że może być tutaj naprawdę bardzo wysoki wynik. Ile będzie stopni? Nie wiem, ale na pewno będzie bardzo dużo, dlatego że samochody w Dubaju podczas lata dosłownie się topią, elementy plastikowe się topią, guma się topi, wszystko się topi. I są tak gorące, że po prostu kierownica parzy. Wsiadasz do auta, które stało na ulicy jakiś czas w słońcu i nie możesz łapać za kierownicę, bo cię poparzy. Także jedziemy teraz do mojego kumpla, który ma specjalny termometr, który jest elektroniczny, czyli nie ma to problemu, że skala się skończy jak w normalnym rtęciowym termometrze, którego używałem kiedyś w filmie. I zobaczymy, ile wyjdzie, jeżeli zostawię swój samochód w słońcu na kilka godzin. Tak totalnie w pełnym słońcu, przy 40 stopniach, bo dzisiaj mam 40 stopni. Jestem już na miejscu. Tutaj jest mój kumpel, podjechał swoim samochodem i on powinien już mieć termometr specjalny. What's up, man? How you doing?
Hey man, how are you?
So he's the thermometer guy who's gonna help me.
The most weird experiments.
Yeah. On kupił ten termometr po to, żeby sprawdzić, czy mu klima działa dobrze, żeby sprawdzić, ile ma stopni powietrze, które wchodzi z klimatyzacji w jego aucie. I przy okazji pomyśleliśmy sobie, że zrobimy teścik. What do you think? How cold, how hot it will be?
Okay, so first experiment, by the way, let's see now. I just took it out, my car inside. Underground parking was 34. Outside,
Okay, so even underground is 34, so outside must be really way, way hotter.
30. Let me check right now. Today says it's 41.
41. I told you before it's 40, but it's even hotter than I thought.
I'm sure.
41.
Yeah, I'm sure this one, okay, is rising already, 36.5.
Yeah.
I can say inside the car is gonna reach...
I say 90 degrees. F it.
No, no, no.
I say 90.
No.
You want to bet? Let's bet, let's bet.
Okay, so well, let's, like I would say 75 above, he wins. 75 below, I win.
Okay, done.
Okay. <laughs>
<laughs> Zobaczymy. Zanim przejdziemy do eksperymentu, jeszcze jest jedna rzecz. Są samochody o różnych kolorach oczywiście. Białe, takie jak tamten, nagrzewają się wolniej i do mniejszych temperatur. Czarne nagrzewają się najbardziej. Moje auto jest srebrne, czy tam szare, jak to woli. Więc to ma duży wpływ też na to, jaka będzie temperatura w środku. Na pewno nie będzie aż tak gorące jak auto całe czarne. Zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale podobno mój kumpel Jugel, który jest w środku, czytał, że szare, srebrne auta nagrzewają się bardzo podobnie do czarnych.
A białe są około o połowę mniej, przyjmują o połowę mniej ciepła, coś w tym stylu. Zaraz go zapytamy dokładnie. Okay, man, let's place the thermometer.
So, yep, let's give it a try. Now we're gonna check the, actually this one doesn't need to be outside. So we're gonna try actually the cabin air temperature of the car, which we searched it and we cannot actually find exactly. Now it's raising already.
Yeah, now it's 40 because it's there in the sun, but yeah.
It's gonna give us some time. What we want to see also is gonna be from the car color, which we know approximately that the car color will be, the car surface will be double of the actual temperature, and in a black car will be a double of the white car. So it's complicated, yeah. If outside is gonna be like 40, a white car is gonna be 80, and a black car is gonna be 120, which I don't know if it's true, but
Okay. How about gray cars? Because mine is gray.
basically the gray cars, I see some places they say like it's closer to the white and some closer to the black one.
So we have to find out.
I think exactly. I think it's gonna be depending on the material, like if it's metallic or if it's gloss, or like it goes different things that they matter now.
Yeah, for sure. Dobra, wyłączamy silnik i wychodzimy z tego samochodu. Ok, zamykamy samochód. Końcówka termometru jest tutaj widać na samym słońcu, jak się tylko najmocniej da. Zostawimy go na początku na godzinę i zobaczymy, ile będzie stopni. Dobra, my idziemy z Jugelem na McDonalda w tym momencie, ale powiem wam jeszcze jedną rzecz, która wpływa na to, że ten samochód nie będzie aż tak gorący, jak mógłby być. Są w nim przyciemnione szyby, a szyby ciemne wpływają na to, jak jest ciepło w samochodzie. Każdy to powinien wiedzieć, więc mogłoby być goręcej na pewno, gdybym szyb nie przyciemnił. I naprawdę jest w tym różnica, bo od kiedy je przyciemniłem, zauważyłem, że jest faktycznie w środku chłodniej. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Biorąc pod uwagę kolor, przyciemnione szyby, temperaturę na zewnątrz i to wszystko razem. Ja maka nie jem, ale pojechaliśmy do maka, żeby się najadł nasz kierowca i pomocnik Jugel. Śniadanie w McDonaldzie, brawo. No ale co? Nie moja sprawa, kto co je. Także siadamy tutaj w maczku. Jugel sobie je. I czekamy, aż upłynie trochę czasu. Panie i panowie, jesteśmy z powrotem. Zajęło nam to dosłownie z 2 godziny, bo się nie śpieszyliśmy, prosimy jeszcze w parę innych miejsc w międzyczasie. I nie wiem, czy to widzicie, ale jesteśmy w cieniu. No, nie przemyślałem tego, że zrobi się tutaj cień. Jak tu przyjeżdżaliśmy, nie było żadnego cienia nigdzie i nie wpadłem na to, żeby pomyśleć, gdzie będzie słońce za 2 godziny. Niestety auto jest w totalnym cieniu, jeszcze wieje chłodny wiatr, więc w ogóle nie jest ciepło w tym momencie. Także eksperyment <laughs> nie wyszedł, ale zobaczmy w środku, ile jest temperatury.
Ja pierdzielę, 53 stopnie, ale porażka. Dobra, wczorajszy dzień to był troszkę fail, więc wróciłem drugi raz, jestem teraz w innym miejscu zaparkowanym. W takim miejscu, w którym mi słońce się nie przemieści, nie będzie tym razem cienia. Jestem tu specjalnie o pierwszej, bo w okolicach tej godziny jest najgoręcej. Sprawdzałem to specjalnie w internecie wcześniej i w tym momencie na przykład mamy dokładnie 41 stopni. Więc zrobimy sobie dwa testy. Jeden test to jak bardzo auto może schłodzić się w środku. Włączyłem już na maksa klimatyzację i dojechałem tak z domu tutaj, więc samochód jest już wyziębiony prawie maksymalnie, albo nawet maksymalnie. I sprawdzę za chwilę, ile ma stopni samochód w pozycji kierowcy. Bo wiadomo, tylne siedzenia są cieplejsze, przednie tam, gdzie jest większy nawiew, są trochę zimniejsze, więc ustawimy termometr tak, żeby pokazywało jakby pozycję kierowcy i temperaturę w tym miejscu. A, wchodzimy. Teraz zobaczcie, plan jest taki. Zamykamy najpierw drzwi. I teraz jestem tu za kierownicą, tu jest kierownica. I ustawię sobie to mniej więcej tak, żeby było dokładnie w taki sam sposób, jak czuje kierowca, który ma nawiewy ustawione na siebie, normalnie jadąc samochodem. No i dobra, minęło może z 30 sekund, tyle wystarczy, żeby termometr się dostosował do temperatury i pokazuje mi w tym momencie 23 stopnie. 22,8, 23. Czyli to jest minimalna temperatura, jaką może samochód osiągnąć przy zewnętrznej temperaturze 41 stopni. Czemu coś takiego sprawdzam? Dlatego, że wiem z doświadczenia, że te klimatyzacje przeważnie, nawet te, które mają napisane, ile jest dokładnie stopni, to przeważnie jest nieprawda. Klimatyzacja u mnie w domu na przykład pokazuje powiedzmy 23 stopnie, a jest zawsze 2 stopnie do góry, czyli 25. Tak samo jak się ma tą klimatyzację nowocześniejszą troszkę w aucie, gdzie są pokazane dokładnie cyframi, ile ma być stopni, się ustawia na odpowiednią ilość, to też nie jest prawda. To jest też nie jakby te cyfry nie odpowiadają faktycznej temperaturze. Więc jakbyśmy się przeszli na przykład do jakiegoś samochodu, który ma taką klimę, na przykład Range Rover, którym jeździłem wcześniej, tam można ustawić coś na przykład na 19 stopni i to gwarantuję wam, że to nie jest 19 stopni. Samochód się tak mocno nie schłodzi. To jest po prostu termostat, który tak jak przeważnie to jest, nie działa do końca dobrze. No ale dobra, wyłączamy wszystko. 0, 0, przekręcamy kluczyk i robimy test ciepła. Wczoraj zostawiłem termometr w środku tutaj na przedniej szybie i to jest błąd, dlatego że termometr też się nagrzewa. Tam jest też plastik w tym czujniku, który się nagrzeje od słońca, więc to jest niemiarodajne. Dzisiaj zrobię inaczej. Zostawię samochód, żeby się nagrzał, po czym wejdę z termometrem tylko na chwilę, żeby odczytać, ile jest stopni, bo to będzie najprawdziwszy odczyt. Także ja sobie idę wypić kawkę do kawiarni i wracam do Was za godzinę i zobaczymy, ile będzie stopni w samochodzie. Jeszcze mała ciekawostka, tyle jest faktycznie stopni w miejscu, gdzie jestem.
44 stopnie. Bo jak pewnie wiecie, prognoza pogody nie jest na tyle dokładna, żeby pokazywać dokładnie temperaturę w miejscu, w którym się znajdujecie. Jest kilka stacji dookoła miasta, one wyciągają jakąś średnią i to jest podawana w telewizji prognoza. A tutaj mamy idealnie tyle, ile jest w danym miejscu, czyli 44. Sporo więcej niż w prognozie. I naprawdę czuć, to jest bardzo gorąco. Dobra, jesteśmy przy aucie, przeparkowałem je jeszcze raz, żeby mieć pewność, że nie będzie na pewno w cieniu. I ciekawy jestem, ile będzie w środku stopni. Dobra, bierzemy termometr i kładziemy go tutaj na górę, bo tutaj jest najwięcej słońca. To miejsce nagrzewa się najbardziej. Zostawiłem termometr w aucie na parę minut, żeby troszkę się to jednak nagrzało, żeby nie było to, że po minucie jest jakby niemiarodajny odczyt. I teraz sprawdzimy, ile wyszło temperatury. Uwaga, uwaga. 72,3 stopnia. Wow! Otworzyłem drzwi i od razu trochę spadło, widzicie? Od razu, momentalnie. To, że samochód jest zamknięty, naprawdę dużo zmienia. A teraz zobaczcie, co się dzieje w moim aucie w środku. Te elementy tutaj, gumowe, się dosłownie topią. Zobaczcie na to. Mam, nie wiem, czy to widać, ale mam część tego plastiku teraz na dłoni przyczepione, bo się po prostu klei. Kierownica parzy. Jest naprawdę mega gorąca. A te gumki dookoła pokręteł? O Boże, tak samo, topią się masakrycznie. Boże, wychodzimy stąd, bo jest po prostu tak gorąco, że oblałem się od razu potem cały. <laughs> Nie wiem, czy to widać, ale no jestem jakbym z wody wyszedł. To jest po prostu sauna, darmowa sauna w postaci twojego samochodu. Także to jest wynik eksperymentu. 72 stopnie. Może by się nagrzał jeszcze bardziej, gdybym to zostawił na godzinę tutaj, ale nie chciałem, żeby eksperyment był przekłamany. Także wychodzi na to, że mój kumpel Jugel, którego tutaj nie ma, bo był dzisiaj zajęty, wygrał zakład. On mówił, że jeżeli będzie poniżej 75 stopni, to on wygrywa, a powyżej to ja wygrywam, więc no byłem blisko, ale on był bliżej. Także zobaczcie, w Dubaju trzeba uważać na to, żeby auta raczej na zewnątrz nie zostawiać, bo potrafi się ono bardzo szybko zniszczyć i zużyć. Wszystko się nagrzewa, nie tylko tapicerka i tak dalej. Nagrzewają się też części i tak dalej. To nie jest dobre dla samochodu. Niszczą się na przykład reflektory przednie, tak jakby robią się takie żółte i takie zaśniedziałe jakby. Więc naprawdę każdy, kto ma taką możliwość, trzyma auto w garażu i zmienia to bardzo dużo. Takie auto jak moje, które jest garażowane, jest warte o wiele więcej po kilku latach niż auto, które stało na dworze i to bardzo widać, bo wpływa to nawet na lakier, na wszystko, autentycznie na wszystko w samochodzie. No co, taki mamy klimat. Dajcie znać, jak to jest w Polsce z autem zostawionym na dworze w lato, czy też się wszystko topi, czy jest też naprawdę tak gorąco jak tutaj, czy może jest jakaś spora różnica i nie jest wcale tak źle. A ja się z wami żegnam na dzisiaj i widzimy się w kolejnym vlogu. Trzymajcie się, cześć!